Mamy taką oto wiadomość. Uchodźca złapany w Cambridge. Wegetarian, weterynarian zwany Erikisinkaka, czy jakoś tak, wzywa cię z pobliża. Jest goniony przez piratów z Młotek Grupa, a Młotek Grupa to są nasi wrogowie. No i możemy mu zapewnić schronienie pod warunkiem, że zawalczymy sobie z wrogami. Ogólnie nie potrzebuję tego typa, ale potrzebuję mięsa. Mamy tego mięsa ludzkiego niezbyt wiele i w krytycznej sytuacji, czyli takiej jak nastała teraz, będziemy musieli je po prostu wszamać, bo już nasi ludzie nie mają co jeść. Dlatego zaoferujemy ci, mistrzu, schronienie. Witaj, Sinkaka. Być może jesteś dobrą postacią. No taką średnią bym powiedział, więc ciebie zjemy. Relacje też kiepskie, więc ciebie to sobie tu zeżremy. Ale niestety musimy tu oddelegować państwo. Gotuj proste danie i użyjesz ludzkiego mięsa. Wiem, że spadną wam wtedy statystyki, ale musimy się posilić tutaj tym rzeczami. Babeczka jak tylko przyjdzie, to zaraz za nią ruszą tutaj bandyci. Co do Rimfellera, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, ogarnąłem już to. Musimy tutaj cały czas dawać, zajmij się supervising oil well i podobno musimy się przebić do tego źródła oleju, bo inaczej to, to nie ruszymy. Więc Sinkaka, ty dostaniesz do ręki łuk i jakiś tam kapelutek. Chcesz transportować stal? Nie. Atakują nas zwyrole. Dużo ich jest? Dwóch zwyroli. I oni mają fajne rzeczy. Ten ma fajną spluwę i ten ma... jest uzależniony od Go Juice. I w ogóle jakiś diabełek z maczugą. No ale tego bym chciał, bo on ma ten fajny pistolecik. No więc ciśniemy. Ty będziesz tutaj walczyła. No i resztę ekipy też musimy dać do walki, nie?
Dobra, zabić wszystkich. Pieski pójdą. Nie, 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 nie. Wypuść zwierzęta. Pieski cię dogonią. Zabić Waldo. Pieski są chyba szybsze od Waldo. <clears throat> Kazumi oberwała. A jest znowu od Portosa pewnie. No nie zdążą dogonić. Trudno. A wy dobijecie tą babeczkę. Tylko Portos jest w stanie zrobić finish off. I teraz powinniśmy mieć za zabójstwo. Larian nie żyje. Imponująca sypialnia. No dobra, no niestety nie udało się. Więc zabieramy jedzonko do kolonii, bo u nas jest coraz gorzej. Oj, tam schodzi do poziomu kanibali, no. Portos jest kanibalem od urodzenia, ale reszta no po prostu musi jakoś przeżyć. Kolonia się powiększyła, Luna jest dosyć pazerna. Niewinna osoba. Giń, śmierć frajerom. Ale mam tu dużo stali się nazbierało. No i już po kłopocie. Poćwiartowane jedzenia mamy dużo. Dochodzi nam kolejny stół bezglebowy. Ale nadal. Co to jest? Podstawy mikroelektroniki ukończone. Zarąbiście. Więc teraz, jak już to mamy, to musimy się zająć tym, żeby dojść, wiecie, do wieżyczek obronnych. A ja bym chciał, Portosik, żebyś ty się zajął tu supervising nad oil wellem. Jesteś w miarę wypoczęty. Zanim się dokopię do tego oleju, to trochę minie, więc ja go tu muszę oddelegować wiele razy.
Widzimy, że wtedy pipe stockpile spada. Każda rura to jest wejście głębiej po prostu w ziemię, aż się nie dokopie do, do ropy. Niestety nadal nie widzę żadnego, żadnego oleju nie widzę. Trochę lipa, bo potrzebujemy tej energii. Ile mamy stali? Stali jeszcze troszkę mamy, więc ja tu powoli będę też dostawiał stoły bezglebowe. Nadal nic. Wiadomo, o co chodzi, to się tam wbija w ziemię i musimy dostawiać po prostu kolejne rury, dlatego tutaj dostarczaliśmy metal za każdym razem. Portos już jest lekko zmęczony. Nadal się nie dokopaliśmy. Mamy uzupełnione. Dobra, zobaczmy, co się dzieje w kolonii. Stali na razie nie potrzebujemy, ale doszły nam te mikroelektronika. I w związku z mikroelektroniką powinny nam dojść też kolejne rzeczy. Oj, co to się... Znowu zgromadzona energię szlak trafił. Wolera. Na razie jest dzień, jakoś sobie radzimy.
Kiepsko trochę sobie radzimy. Ile tej energii mamy? No nie za wiele. Dobra, wracając do budowy. Ona tutaj cały czas kopie. A ja chciałem tak. Tu nic, tu nic. Tutaj kombinujemy. Rozrywka byłaby spoko, żeby oni sobie trenowali, ale niby nie mam tej tkaniny. A, bo żem opchnął. Cholera, a miałem tkaninę. Miałem tkaninę, to opchnąłem. Troszkę lipa. Eee, produkcja. Tu nam na pewno coś doszło. Nie? O, to jest to, co byśmy potrzebowali. Czyli gdzieś nadajniczek w środku. Tutaj damy sobie konsolę łączności. Luna tam walczy, ale nadal nic nie ma. Nie ma spania, Portos. Eee, kogo możemy wezwać? Trochę mamy niskie te statystyki u naszych frakcji. Będziemy musieli zacząć im dawać jakieś prezenty. Drilling oil well. Violet. Invite for a visit. Must be ally. Zamów wóz handlowy. Poproś o natychmiastową pomoc. Jaki jest interes? Rozłącz. A Braga? Też lipa. Hmm. I nic nie zrobimy, nie możemy tu handlować.
Tu mamy drilling oil well. Up to three colonist. Ale nie da się. Nie wiem, coś jest głupiego w tym. Bardzo powoli to idzie, no ale myślę, że w końcu nam się uda uzyskać ten cel. Już połowa drogi za nami, a zaczęliśmy dzisiaj. Więc myślę, że się jakoś tutaj dokopiemy. Jak we dwójkę to idzie w miarę szybko. Kliknij, aby przejść do problemu. Okej. Zniszczone ubrania, no to Portos. Tutaj już pieski poprzynosiły wszystko. Expand zone. Ok, ile mamy? pięćdziesiąt trzy procent. Mało. Violetka, jak skończysz, to poczyść tutaj, posprzątaj troszkę. Statek handlowy przelatuje w okolicy. Musisz wybudować na zewnątrz nadajnik handlu orbitalnego i umieścić w jego pobliżu. Aby wysłać przedmioty lub srebro, musisz wybudować na zewnątrz. Okej. Płuca potrzebujemy dla Violet.
To jest coś, co potrzebujemy bardzo. Ludzką skórę opchniemy im. Wełnę z alpaki też im mogę opchnąć, dostaniemy jeszcze hajs za to. I penoksycylina też by się przydała, z dziesięć sztuk. Apteczek mamy dużo, więc na razie sobie darujemy, ale płuco. To chcemy. No i mają łóżko szpitalne. Zanim ja dojdę do łóżka szpitalnego, to trochę mi czasu minie. Dlatego ja bym sobie pozwolił wziąć monitor funkcji życiowych. I łóżko szpitalne wziąłbym może normalne. Za pięć stówek. Też jak już to do, możemy dać wspaniałe, nie? I zobaczcie, tysiąc dwieście siedemdziesiąt kasy pójdzie. No ale to jest coś, co bardzo potrzebujemy, tak? Płuca dla naszej babeczki plus łóżko szpitalne i tak dalej, nie? To się na pewno przyda, więc ja to zamówię. No i jest. I na razie zrobimy z tego pomieszczenia mały szpital. Eee, to będziemy musieli zrobić tak, tak. Czekaj, Portos, ty się wyspałeś? Tak. Teraz to se przeniesiemy. Okej. Stworzymy dodatkową lampę. Też wiecie co? Może to anulujemy. Jakąś tam lampę zieloną miałem chyba. Gdzieś kupiłem ostatnio. Dwie chyba nawet lampy kupiłem limonkowe. To jest chyba to. Wall light. Na razie dajmy to tu. Zamontujemy sobie te łóżko szpitalne. Zamontujemy ekranik. No i chyba musiałbym grzejnik dostawić do środka.
Czekajcie, w złą stronę dałem łóżko szpitalne. To jest część, ale Portos, już skończ to. No i jest medical room na zielono. No wiem, że to jest tak trochę oczojebne, no ale musi być. I mamy chyba gdzieś drugiego wall lighta, nie wiem czy to nie, to jest radiator z marmuru. Tu jest wall light kolejny, weźmiemy sobie na zielono, zamontujemy go tu. Dokopaliście się? Nie dokopaliście się. Ten medical room i tak będzie przeniesiony. A gdzie jest te płuco? Bo my kupiliśmy te płuco, tak? Czy nie? Gdzieś powinno spaść. Jak ja bym chciał na przykład zrobić tutaj yy, operację. Przeszczep płuco, right lung. Możemy zrobić. Ja się boję, że to się skończy tragicznie, ale no, ale da się. I to my by mógł zrobić chyba Portos postacie. Nie Portos. Kto tu jest dobry? Draco. Na dziesiątym poziomie jest. Przeszczep płuca. Kurczę, ale się boję. Boję się, żeby to zrobić, no. Na razie sobie dajmy suspend. Na razie damy suspend, żeby nie robić tutaj operacji, ale mamy wszystkie potrzebne rzeczy. Wszystkie potrzebne rzeczy mamy. Mamy łóżko szpitalne, wspaniałe. Mamy ten monitor funkcji życiowych. Nieaktywny, nieaktywny. Czemu? A bo to chyba muszę być przy tym łóżku. Dajmy tak. O, jest.
Coraz gorzej z energią, więc Portos razem z Violetką muszą się tym zająć jak najszybciej. Jak we dwójkę to porobią. A ty co masz za krytyczny stan załamania? Dobra, musimy zrobić zioło jedno. I e, zapalisz jointa. A tutaj będziesz rzucała po prostu... Rzucaj na podłogę. Handlarz towarami. Statek przelatuje w okolicy. Draco. O jest, o jest, o jest. Możemy sprzedać Dogo za sześćdziesiąt sześć. No mało, mało, ale opchniemy pieska. Już Dogo nie będziemy potrzebowali. Shotgun Ram, mają Devil Sheepa, mają jakiś Rediak. Co to jest w ogóle? Ciężko widać. Peaceful hybrid bred to thrive in radiation environments. Co, jakieś dziwne, radioaktywne coś. Ich uryny to chemfuel. Dziwne, dziwne. E, możemy wam coś opchnąć, tak? No ja się zastanawiam nad opchnięciem. Zaawansowany komponent jeszcze tu dochodzi. Tkaninę mają. Hmm. Jadeit mógłbym opchnąć. Drewno kompozyt. Dosyć sporo warty. Co tu jeszcze macie? Cat Armor. Flak Jacket. To by było fajne. Stojąca lampa aqua. No to dobra, czyli to weźmiemy sobie ten flak jacket, bo jest fajny. I sprzedamy pieska. Dogo nie będzie nam potrzebny. Trochę tanio go sprzedajemy, bo powinien być duży. Chyba że poczekamy, aż urośnie. Do tego czasu go wyszkolimy i sprzedamy wyżej. No ale słabo jest teraz u nas z jedzeniem. Nie chcę mieć do dodatkowego darmozjada. Więc ja już postaram się opchnąć pieska. A dodatkowo moglibyśmy kupić mięso.
Tylko za co? Coś muszę sprzedać, żeby mieć mięso. Myślę, żeby opchnąć te nanowłókno. Wiem, że będę cierpiał i to katusze straszne, bo nanowłókno jest ciężko dostępne, ale potrzebujemy mięsa. Jointy. Możemy kupić, możemy też sprzedać. Dobra, opchniemy te nanowłókno. Zabijecie mnie za to, ale potrzebuję mięso. Chociaż wiecie co? Mamy tyle srebra, że jestem w stanie... Kurczę, to jest dwa dolary za kawałek mięcha. Już się wierzyć nie chcę. Dobra, na razie to zhandluj. Ja już tu powoli zacznę inwestować w ziemniaki. To ma, Draco ma niewielkie ryzyko załamania. A jak tu idzie kopanie? sześćdziesiąt siedem procent. No potrzebujemy to odpalić jak najszybciej. Stan baterii kiepski. Okej, Luna jest głodna. Znaczy Violetka. Całe szczęście widzimy, że jakieś posiłki są dostępne. Ten ryż nas troszkę uratował. A czemu tutaj nic nie robicie? A tu możemy zrobić coś innego, na przykład truskawki, żeby były. Luna będzie pracowała aż... Nie, ona jest bardzo głodna. Jeszcze jakieś kapsuły transportowe. O, zbawienie! Boże drogi, chwalcie Pana. Przyszło nam mięso.
Dobra. <laughs> Ten zbawienny moment, no trzeba uczcić tym, że skończymy odcinek. To jeszcze damy Haul Urgently. To też. I tu pieski przyjdą po to. Dobre pieski. Bardzo dobre pieski będą tu nosiły ważne rzeczy. Myślę, że tu jeszcze jeden dodatkowy damy z ziemniakami tu. Mamy czterdzieści tkaniny. Ale dobra, miałem skończyć odcinek, bo to tak bardzo wciąga. I widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.